Żeby zamontować Webasto w aucie, najpierw musimy troszkę tutaj rozbebeszyć środek. Dywany wyciągnąć, podstawy z fotela wyciągnąć, żeby dywan mógł iść do góry. On tu jest przyklejony na takim jakimś cholerstwie, że to się odkleja od dywana, ta folia, bo tu na jakimś silikonie była ta folia. No a bez strat się nie obędzie, ale to i tak to i tak będzie przykryte ty, tymi maskownicami, bo pierw tak, pierw trzeba ściągnąć tą maskownicę, ona jest normalnie na zaczepach, wystarczy ją no podważyć rękami i ona schodzi. Później pod spodem mamy takie coś, tu jest na, na śrubkach mocowana, jeden, dwa, trzy do zola i tutaj jest na dwóch śrubkach po bokach i wtedy to nam schodzi. No i mamy coś takiego. Tutaj jest ciężko wyszarpać spod, spod tego progu ten, ten dywan. Ja sobie go tu trochę podcięłem nożem w tym momencie, bo tu był za głęboko. Ale teraz już to składam. No i później no przykręcamy to i będzie dobre. I tutaj, żeby się dostać do baku, <clears throat> właśnie to trzeba dźwignąć cały ten dywan. Kurde, już to przy, przykręci, <clears throat> przykręciłem. I tutaj jest dojście do zbiornika. Już to, kurde, mam to fotel już mam przykręcony. I tu odkręcamy raz, dwa, trzy śrubki i dostajemy się do zbiornika. I wyciągamy cały pływak do góry, tam sobie odkręcamy tą wielką nakrętkę, jakimś młotkiem puknąć, odkręcamy ją i sobie robimy do Webasto, do ssak sobie wpuszczamy do tego, do, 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 do pływaka. I sobie wypuszczamy tam pod spodem. Właśnie mi to tędy wyszło za bakiem i wchodzi nam tutaj już wężyk i zaraz będę dalej montował. Następnym etapem montażu ogrzewania jest wycięcie dziury. Takie sobie jajeczko wyciąłem. Tak jak tu mniej więcej potrzebne jest takie jajko. Od tego wyciąłem trochę większe i wywaliłem wykładzinie tu, zabezpieczyłem hammerite'em, blachę ciętą i teraz wziąłem to, zrobiłem, bo to była kawałek, tu była sklejka pod tą wykładziną. To zabezpieczyłem to takim silikonem, taki do kominków jakiś uszczelniacz, piec, coś takiego znalazłem. I takim czymś to zrobiłem. I tu mam prześwit na dół i będzie można za chwilę montować. Tu już instalację elektryczną mam przeciągniętą od przodu tutaj do tyłu. Instalację przeciągłem tu tędy.
Tam koło tego wychodzi, tutaj ją przeciągłem, tędy, tędy. Ten schodek trzeba ściągnąć i tutaj sobie go przepuściłem. Tu, tu, tu. Tu, tu pod dywanem, jak wcześniej już ściągałem. Tutaj, tutaj mam wyjechany na bezpiecznik i tu mam prze-, i tu mam zasilanie spod, no spod tamtąd sobie rzuciłem zasilanie tu i tu będę miał całe łączenie tego. I tak jest instalacja elektryczna przepuszczona. I tu już jest dziurka i za niedługo będziemy montować, jak wyschnie. A więc tak, ogrzewanie już prawie zamontowane. W końcu zrezygnowałem z tego kabla tam spod fotela i no wziąłem po prostu tu, bo gadam i tak ta zapalniczka będzie nieużywana, a kable do zapalniczki są dość grube. Po prostu spiąłem, spiąłem po prostu plus plusem, minus minusem. I już jest zasilanie do, do tego, do dogrzewacza i nie ma żadnego, i nie ma żadnego problemu. No. Tu żem tą blaszkę tak, żem sobie na wkręcikach chycił na kleju, żem to przykleił i dogrzewaczyk już jest. I teraz tak. O, teraz pod auto wchodzimy i tak. Z dołu to wygląda tak. Takie jajeczko. I tu mam, i tu mam tak. Rura wydechowa idzie tędy. I tu ją tak przykręciłem do tylniego tego. Sobie tak idzie powietrze do doprowadzające tędy. I tutaj ułożyłem koło koła zapasowego na tej półeczce, do tego, do tego pe-, peszelka przy, przykręciłem. I jeszcze paliwko mi zostało. Paliwko już mam wypuszczony kabel do pompki. I pompkę sobie, teraz to właśnie chciałem nagrać. Pompkę sobie zrobię w puszce takiej, bo ponoć jest ciszej, jak się ją doda do puszki. Wziąłem tą piankę, w której był dogrzewacz spakowany. Ogrzewanie, w której było spakowane, trochę tej pianki wziąłem. I wrzuciłem pompkę tak do puszki. I tutaj jest wężyk. I tak wężyk przeciągłem sobie aż od baku. Tutaj idzie tu. Tutaj go muszę teraz obciąć. I tutaj sobie puszkę wstawię w to miejsce. Tutaj. Tu jest trochę pognite, ale to muszę zakonserwować. Muszę coś z tym zrobić w niedługim czasie. I teraz tak, tutaj będzie puszka od tej, od tej strony tutaj. Tak ją damy. O. Tak. I ona tu fajnie akurat tak będzie siedziała.
Ale głównie chodziło o to, żeby pokazać, jak to właśnie rozwiązałem w tej puszce. Zobaczymy, czy będzie ciszej. Dobra, zrobimy jeszcze jeden filmik, jak już będzie gotowy. I tak to wygląda już na gotowo. Tu jest sobie Webasto, znaczy ten podgrzewacz założony. Tam wchodzi przez dziurkę i sobie chodzi. Tam jest wypuszczone na razie tak. Później to muszę dopracować. A pod autem na gotowo wygląda to tak. Z tyłu tłumiczek tak dałem, żeby było widać. Tutaj jest na zardzewiałej. Tutaj jest puszka z pompką. Tutaj jest do powietrza. I tak to wygląda. Tu jest wszystko tak założone. Tak wygląda cała ta. I puszeczka nawet i tak. Nawet nie słychać tak mocno tej pompki. Jak jest wygłuszona puszka i w środku tą pianką jest wygłuszony. I całe. I tak to wygląda.